Take me.
Mordeczki, z tej strony Mr. Matti i dzisiaj nagrywamy Draft FUT 17. I nie przedłużając, to bierzemy się za robotę. I teraz jaka formacja? Aha, jeszcze jedno. Przepraszam Was, że nie było tak długo gameplayów, ale no, jak widać jestem chory, prawda? Smartem raczej. I bierzemy formację. To była standardowa? Nie, to była ta. Tak. To jest moja ulubiona formacja. I teraz tak. To nam się trafi. Aha, jeszcze start draft. Dobra, to nam się trafi. I też taka legenda, nie? To oh my god. Teraz trzeba wybrać. Ja chyba wybiorę Ramosa. Piszcie, jak wy byście wybrali, ale naprawdę może nam ktoś się inny trafić, lepszy niż Neuer. Więc ja biorę Sergio Ramos. Jakbyście wzięli, no i teraz, jakbyście wzięli kogoś innego, to piszcie. O właśnie, widzicie? I tak to jest. I teraz biorę Buffona. I Buffon jest lepszy. W sumie nie wiem, chyba razem mają tyle samo. Pico Olvas jest. Aziz jest. Mateu. Mateu chyba weźmiemy. Tak. Dobra. Nagrywa nam się 2 minuty już teraz. 3, jak będzie 3 minuty, to obiecuję wam, że chyba trafię legendę. Dobra, bierzemy Flozerni. Dobra. Teraz zrobimy zgranie, żeby było dobre. Dobra. Gips jest. Gips. Gips, spoko gościu na obronie. Mam go w FIFA 17 na Xboxie. Gips pójdzie, Gips, tu pójdzie. Będzie miał lepiej. Chociaż.
24. Ja Gipsa na lewej obronie. Co? Patrzcie, on fuck you pokazał. A to chyba 5. Grozisz mi. 20, kurde, rankingu mamy mało strasznie. Dobra, 3 minuty i teraz. Kurczę, nie ma legendy. Ale jest nisko! Dobre karty. Ja biorę Isco, to już bez zastanowienia zaraz. I zaraz bez zastanowienia wybrałem Isco, bo to potęga. Easy. Ale nie, Hamsik. Hamsik jest lepszy. Hamsik, ale Isco idzie. Isco będzie miał tutaj. Kurczę, ale to daje. Zgranie mi daje. Gips. Dobra, niech będzie tak, bo zgrania mi daje 30. Isco może być na obronie. Oh my god, tu już na pewno idzie Pogba. Tylko że Pogba będzie środkowy. I wtedy więcej zgrania będzie dawał. I Hamsik też jedno zgranie z nim. Dobra. 4 minuty. Dobra, nie jest źle z tym składem, no ale mógł się lepszy. Zaha jest. Bierzemy Bernardo Silva. I tutaj zaraz... Nie, bo zgrania nie będzie miał, kurczę. Bym Pogbę tu wstawił. Oh my god! Co to jest, nie? Oczywiście, że Ronaldo. Co to jest, nie? Co? Dobra, chyba by... Dobra. Po 67 zgrania. Teraz Neuer, nie? Zaraz bym go wymieniał chyba. Król Kiko Casil. Dobra, weźmiemy tego. Najlepszy był. 5 minut, dobra. Chyba tak w 10 minutach się wyrobiły. Dobra. Dobra. Bardzo dobry mam skład.
Teraz Ronaldo tutaj rozwala system. Ten Ronaldo, Pogba i Ramos i Buffon rozwalają tu system w tym składzie. Chociaż w FIFA 17 Pogbę mam, Gipsa mam i mam, a na bramce też polecam, jest bardzo dobry, tak, Peter Czech. Peter Czecha mam. Jest bardzo dobry. Weźmiemy go. Kurczę, zgranie by trzeba poprawić. Aha, tak poza odcinkiem sobie grałem i ten. I tak sobie poza odcinkiem grałem i wiecie, kogo trafiłem? I trafiłem tego. No kurczę, co jest? O, to mi daje więcej. I trafiłem, wiecie kogo? I trafiłem, na bramce był tak Neuer, na obronie był TP. Bardzo dobry skład był. Były dwie legendy i Ronaldo i Bale. Ale to poza odcinkiem. Szkoda, że teraz nam się takie szczęście nie trafiło. 7 minut. Modric, Glik. Jacy dobrzy. No ale tutaj oczywiście, że Modric. I Modric już wam mówię, że pójdzie tu. Tak. I on będzie miał 66 i będzie lepszy, mi dawał ten 86. Co jak dużo już mam. Gomez. Gomeza biorę. Adrian. Nie wiem, kogo tu wziąć. Curulka chyba. O nie! Ten jest lepszy. Już jest z tej drużyny. Dobra, nikogo nie ma. Dobra. Będziemy kończyć. Uuu, oh my god! Rooney! Rooney zaraz wstawiam gdzieś.
Tylko nie wiem gdzie. Za Hamsika. No, za Hamsika. Tak, za Hamsika. I zaraz muszę screena zrobić. Diego Costa! Zaraz robię screena. Jeszcze stójcie, stójcie, bo jeszcze Diego Costa. Oh my god. I coś glancuś. Robimy screena. Dobra, screen zrobiony. Dobra. Dobra, i to by było. Nazwiemy go szybko. Mr Matti. Dobra. I to by było na tyle w tym odcinku, więc hej, cześć, pa. Był z wami Mr Matti. Czułeczko!